Okej, witam wszystkich, z tej strony mówi do was Kane, a my dzisiaj dalej gramy w Shadow Warriora. Tak jest, ludzie. Ostatnio zdobyliśmy w sumie Nobitsura Kage jeszcze wcześniej, ale zabiliśmy jednego pradawnego i dowiedzieliśmy się, że musimy jeszcze znaleźć dwóch szeptaczy, żeby zdobyć kolejne części Nobitsura Kage. To jest oczywiście tylko jedna z wielu. Czy coś w tym stylu, ludzie.
Well, look at that. Neat piñatas. Sayonara, scumbag!
Okej.
Well, if the minions are here, the second piece must be as well. Cheer up. If your boss wanted one sword, won't he pay you double to find him two?
Possibly. But Zilla Shipyard. Something feels off about this.
Mhm. Oczywiście. Wszyscy się domyślamy, o co chodzi. Pewnie już ma pozostałe te części miecza, ten cały Zilla. Dużo apteczek, których nie potrzebujemy, bo się leczymy, używając tej katany. Rozglądam się jeszcze tutaj, żeby czasem niczego nie przegapić, ale nic nie widzę takiego, mówiąc szczerze. Tu jest coś właściwie. Tylko jak się tam dostać? Nie wiem. Dobra. Olejemy to. Chodźmy dalej, chodźmy dalej po prostu. Tędy, jak rozumiem. Tu już byliśmy, ale ostatnio to było zablokowane. Chyba się skrzynki otworzyły, albo mi się wydaje, że tutaj byliśmy, ale tak chyba byliśmy jednak. Tak, byliśmy tutaj. Tam jest sekret. Już wcześniej wspominałem o nim. Idziemy w dobrym kierunku, tylko na górze on jest, muszę pamiętać. Weźmy, zjedzmy ciasteczko, zobaczmy. Lepiej kochać i utracić miłość, niż kochać i dostać syfa, <laughs> okej. Dobra. Niech będzie. O, zbroję mamy. Pancerz 50 aż. No cóż, spokojnie pogardzę tym. Bierzemy więcej amunicji i reszty i automat. Tak, Hotline Miami. Niech będzie. Weźmy kasa i... Tutaj nic nie widzę. Okej, ktoś tu strzelał? A nie, być może to tylko jakieś... Co to jest? <laughs> Czyżby strzelba?
Woof.
No właśnie, obrzyn.
That is one ugly Shotgun.
O, taka broń to bez wątpienia na tych przeciwników, na tłumy tych przeciwników się będzie przydawała. Tylko dwa naboje w magazynku. Ale być może ulepszenia to usprawnią. No ale na razie i tak nie bardzo mamy chyba na nie kasę, z tego co pamiętam, więc odpuszczę. Bierzemy naszą ulubioną katanę. I bierzemy kasę i zobaczmy, co dalej. Tak jest. Tutaj coś jest. Miałem latarkę włączoną, ale mi się wyłączyła w którymś momencie. Niesprytnie, nie fajnie. Dobra, idziemy tędy. I wczytuje się gierka, super. Ewentualnie się zapisuje, bo nigdy nie wiem, co to oznacza. Może jedno i drugie. Tutaj mieliśmy gdzieś jakiś sekret, chyba na tym poziomie. Ale nie wiem, w którym dokładnie miejscu. Zaraz, nie, tutaj mieliśmy. Okej, dobrze, że się rozejrzałem, ludzie, widzicie? Więcej karmy. Tylko co teraz? Tędy? Nie tędy? No pięknie, tylko jak ja mam się stąd teraz wydostać? A, coś w tym stylu. Okej. <laughs> Dziękuję za odpowiedź, gro. Udało się bez poradnika wydostać z tej pułapki niesamowitej. Tutaj mamy ogień. Coraz bardziej mi się wydaje, że popełniłem błąd, nie ucząc się tamtej umiejętności, która by pozwalała nam przechodzić przez płomienie. Kurde, jak poblokowane tu jest wszystko. Być może jest jakiś zawór, ale właśnie z tamtą umiejętnością byłoby nam dużo prościej. Pewnie. Ale dobra, trudno. Nie mamy jej, więc chodźmy. Wow, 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 wow. Dobra, tego się nie spodziewałem. Żeście mnie zaskoczyli, dziady. Wow, dobra. Nie mogłem się powstrzymać. <laughs> No, niezła ocena. Tak, zdecydowanie te wybuchy obciążają mój komputer chyba najbardziej, bo wtedy wszystko się tak przycina. Efekty światła i tak dalej, i tak dalej. A wiesz, więcej kasy. Więcej naboi do strzelby, którą coraz bardziej mam ochotę sobie wykorzystać, ale może jeszcze się powstrzymam. Zobaczmy. Kasiora. I więcej amunicji, dobra. Teraz nie narzekam, że tyle tego jest, bo chcę odnowić moje zapasy. Więc będę zbierał skrzętnie wszystko. Dobra. Tu chyba nic nie było. Spadliśmy jak jakiś lamer. Nie przebiegniemy teraz przez te płomienie, a pewnie tam byłyby jakieś sekrety, a moglibyśmy przez nie przebiec bez straty życia, gdybyśmy mieli oczywiście wykupioną umiejętność, której nie wykupiłem, tak jak wspominałem już 5 razy w tym odcinku. No cóż, trudno. Trudno ludzie, nie chce mi się cofać. Tylko w wyjątkowych sytuacjach się cofam, tak jak w poprzednim odcinku.
There aren't any temples around here.
<laughs>
How are we gonna find the Whisperer?
Follow the trail of fresh corpses?
It's a start.
Tak jest. Okej, znowu nie mamy włączonej latarki? Mamy włączoną po prostu. Myślę, że zawsze się opłaca mieć ją włączoną. Dobra. Pięknie. Wow, wow, wow. Kolejny. <laughs> Jak wyfrunął. Niezłe to było. Dobra. Przygotujmy w sumie jakąś technikę, bo zapewne to nie ostatni demon tutaj w tym miejscu. Wow.
So ugly they're almost cute.
Okej. Jakiś nowy rodzaj przeciwników, którzy sami wybuchają chyba. Znaczy, bo co prawda... O kurde. Fuck, fuck. Wydaje mi się, że korzystanie tutaj z katany może być ciężkie. W takim przypadku. Okej, pięknie. <laughs> Jak ich wyrzuca to w powietrze, niezłe to jest naprawdę. Wow, co to było? Okej, to chyba pozostałość po... What the fuck? Mogę to jakoś rozwalić? A, mogę. Nie podoba mi się. To wymaga bardziej broni palnej. A ja z niej niespecjalnie korzystałem do tej pory. Dobra. Możemy biec tędy, ale tutaj jeszcze było coś. Tutaj nam są jakieś dwa gluty jeszcze, które wysadzimy w powietrze. Nie wiem, którędy tak naprawdę biec. To wygląda na główną drogę. Coś miałem jeszcze zrobić. A, dobra, mamy punkt karmy. Tak, tak. Ciągle mi to się kołacze po głowie, ale zapominam o tym. Wiedza. Właśnie, nie mam pojęcia, co wziąć. Łowca głów. Głów demonów, że mogę wykorzystywać. Nie bardzo chcę chyba. Głowy zabijają 30% szybciej. Ja, to, oj tam, oj tam. Może potem to weźmiemy, jak będzie mi się już naprawdę... Nie będę wiedział, co innego wziąć. Więcej zapas mocy, wytrzymałość zwiększona. Okej, to mogłoby nie być takie głupie. I regeneracja. Prędkość sprintu akurat mnie nie interesuje, ale generalnie wytrzymałość korzystam, więc mogłoby to być nie takie głupie. To mnie nie interesuje, kasa mnie nie interesuje. Amunicja właściwie nie. Krytyczny cios. Masz 5% szans na zadanie podwójnych obrażeń dowolną bronią. Okej. Właściwie 5% to jest wielkie nic. Ale i tak to wezmę. <laughs> A miałem... Jezu, miałem wziąć przechodzenie przez płomienie. A, dobra, oleć to. <laughs> O, biorąc pod uwagę, że z wszystkimi walczę bezpośrednio, to może to nie byłoby takie głupie wzięcie tej umiejętności już dawno, dawno temu. Ale oczywiście o tym nie pamiętam. Dobra, wyleczmy się. Jest sekret.
This thing is toxic.
Better stay away.
Aha. Wypompuj wodę z kanałów, czyli jednak... Aha, tędy? Tym? Okej. Tu jest sekret, czyli pobiegliśmy oczywiście drogą, którą powinniśmy, czyli muszę się wrócić. Tutaj. Być może? A nie. Okej. <laughs> Czyli to jest jeszcze bardziej pokręcone niż myślałem. Niech będzie. Dobra. Myślę, że potem zaczniemy inwestować te punkty właśnie w tą wytrzymałość, zwiększenie jej, to zawsze może być przydatne. Chyba że coś innego znajdę w międzyczasie. Też dobrego. Wow, serio? I tak będą mi wybuchały teraz te jakieś dziadostwa. Dobrze, że nie zadają aż tyle obrażeń. Jakoś jeszcze to przeżyjemy. Okej. Leżą jakieś fragmenty. Tutaj coś jeszcze. Zaraz. Czy ja mogę tam się przedostać na drugą stronę? Nie, chyba tam muszę zeskoczyć z góry. Tutaj. Co to zrobi? Okej, aż się gra
So this Enra guy, what's his deal?
zapisała.
Oh, why'd you have to bring him up?
You said he's the ruler of the ancients.
He was also a power-tripping dickhead. But what do I know? I haven't seen him for a very long time.
O, trochę to zajmuje. <laughs> Trochę marnotrawstwo używać tej techniki do rozwalania tych jakichś glutów. Okej, to biegniemy tak naprawdę drogą, którą mamy. Tam było coś do podniesienia jeszcze wcześniej. Dlatego sorry za to ludzie, ale nie powstrzymam się, żeby nie zbadać, czy ja tam czasem nie mogę się jakoś dostać. Tu bym chciał, ludzie. Tam coś jest też do podniesienia. Dobra, może po prostu tam później zawitamy. Mam nadzieję. Chodźmy. Chodźmy drogą taką, jaką mamy. Okej. Jeszcze więcej <laughs> przełączników. No tak, oczywiście. Włażę we wszystko. <laughs> Tak, jestem spostrzegawczy, naprawdę. Dobra, że apteczek też nie brakuje tutaj. Kolejny guziczek. Nie, to będzie tak, że zejdziemy na sam dół, potem będziemy musieli wchodzić na górę i będzie kupa demonów. Wow, wow, wow. Sekret? Serio?
Tylko co ja mam teraz zrobić? Skoro to był sekret, gdzie prowadzi niby prawdziwa droga? A, tu jest winda, dobra. Okej. No. O kurde, na takim obszarze. Wow, wow, wow. Czy to kwasnik nas nie rani? Chyba nie. Tylko że te gluty nas ranią. Dobra. Trzeba się skupić. Pięknie. No okej. Niech będzie. W ogóle nie pamiętam, żeby korzystać z tych serc. Tylko że one są dość dziadowskie, więc właściwie się nie dziwię, że tego nie robię. Wow, serio, gro? <laughs> Ta gra mnie bardzo troluje ostatnio. Właściwie sam się trochę troluję, no ale... Niech będzie więcej kasy. Wow, kupa tych serc powypadała. Tu jeszcze coś? Jeszcze więcej kasy. Tutaj jest jakiś zawór, ale nie możemy go przekręcić. Więc... Co jeszcze? Apteczka. Weźmiemy sobie od razu i zepsujemy to dziadostwo.
Wonder what it opens.
No, już tam chyba byłem akurat. Okej. Muszę sobie tylko przypomnieć, gdzie to było. Dobra, zaraz. What the fuck? Ach, oni eksplodują, no tak. <laughs> Aczkolwiek mi od razu skorzystanie z tej techniki
You go boom by yourself? That's not fair.
wyleczyły. Fuck, fuck. Okej, życie. Weźmiemy sobie. O, zdecydowanie upierdliwi przeciwnicy do walki kataną. Naprawdę, naprawdę. Dobra, naciśnijmy to. A, dobra, wjeżdżamy do góry, niech będzie. No tak, przed chwilą zjechałem, więc nie wiem, czemu jestem taki zdziwiony nagle. No ale dobra. Co jest znowu? No tak.
Okej, mam max chyba amunicji do shotguna. Zobaczmy, jak wyglądają, ile kosztują ulepszenia do niego. A, broń? Strzelba, dokładnie. Nawałnica. Ogień z kilku luf jednocześnie. Dwie dodatkowe lufy. <laughs> Super. I podwójne naboje. Skraca czas przeładowywania. Okej, nieźle. Nieźle. Na razie i tak nie mamy aż tyle kasy, więc odpuszczę ulepszenie. Zwłaszcza, że 4 lufy brzmią najfajniej. Dobra, bierzemy naszą katanę i... Coś tutaj jest apteczka. Weźmiemy. I chodźmy wyżej. Bo musimy wrócić teraz. Tak jest. Gdzie są te demony? No, nie zabiło cię to, dziadu? To z pewnością tak. Pewnie się zastanawiacie, czego korzystam z tej techniki. Ciągle bezsensownie, ale bardzo mi się podoba. <laughs> Po prostu to jest moja odpowiedź na wasze pytanie.
He's dead!
Dobra. No i jest dość skuteczna, trzeba przyznać. Nawet jeżeli nie taka szybka, jakbym chciał. Okej, tędy chyba idziemy teraz. Na górę. Tak jest, tu była bariera ostatnio i dlatego nie mogliśmy tutaj wejść. Dobra, spuśćmy tutaj wodę. Znaczy wodę, raczej ten kwas. Dobra. Możemy zejść na dół albo jeszcze sprawdzić, co jest na górze, więc może najpierw to zrobię.
Now that is not orderly at all. Drop and give me 20. Or just die!
Okej. No właściwie odzyskaliśmy chyba już wszystkie nasze zapasy amunicji. Okej, widzę, że jakieś demony tutaj idą za nami. Nie wiem, skąd oni się tutaj wzięli nagle.
Dobra. Sekret? Tak jest. I ciasteczko, bo zapomnę o tym. <laughs> Okej. Dobra, idziemy. <laughs> Dobra, i co, tyle? Zaraz. Czyżby? Chyba tak. Musimy iść teraz tędy. Nie bardzo widzę sensu w tym elemencie gry. Wciskaniu guzików po prostu <laughs> i odblokowywaniu kolejnego fragmentu. Jakieś to jest takie troszkę dziwne dla mnie. No ale dobra, nie ma co narzekać. Dobra, tędy nie przejdziemy. Musimy najpierw pewnie spuścić tą wodę, a potem rozwalić jeden pomnik. Kolejny. No i znowu. Znowu to samo. <laughs> Ja rozumiem raz, dwa razy, coś tam, ale tyle razy? Okej, zapisuję się gierka. Za dużo narzekam, wiem, wiem. Okej. Gdzie są tutaj jakieś demony? Okej, tutaj jest na przykład jeden. A, to i to taki, którego nie możemy podnieść do góry. Wow, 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 ale nas zablokowało. Fuck, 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 nie wiem co, nie mogę się ruszyć. Wow, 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 dobra. Spadamy stąd, ludzie. To było głupie z mojej strony. Wyleczmy się. Dobra. Już lepiej? A, czyli ten koleś wpadł ostatecznie. Nawet nie zauważyłem kiedy i jak. Niech będzie, weźmy też to. Karma. Ups, jeszcze chyba ty, dziadu, tylko zostałeś. Co jest? Giń. Niech będzie wskrzeszał. Tylko nie wiem, czy teraz jak on jest w tej barierze, mogę się jakoś do niego dobrać. A chyba nie, musiałem wszystkich pokonać.
No okej. Wow, serio? Taka ocena? Według mnie poszło mi marnie. <laughs> To jest naprawdę czasem dziwne, ludzie. Nie wiem, jak oni to oceniają. Może jednak warto tutaj być ostrożnym i nie tracić życia albo coś takiego. Coś niby tutaj też prawie zginąłem, więc to chyba nie o to chodzi. Dobra. No trudno. Możemy tutaj rozwalić ten posąg, ale jeszcze zanim to zrobimy, to się oczywiście rozejrzę, jak zawsze. Giń, dziadu. Okej, może od razu to zrobię, bo tak nic tutaj nie widzę kompletnie do podniesienia. No okej, dobra. Chyba tyle. A, tutaj się otworzyło, tak? Tak, dobra. Jedziemy w takim razie.
That was some serious armor on that Gozu guy.
Why, thank you. Made it myself.
What? Seriously?
One of my talents. Hammer hired me to make all of their armors. <laughs> To see how he repaid me.
Okej. Mógłbyś dla nas coś wykuć w takim razie, stary. Mamy chyba dość kasy, żeby ulepszyć sobie tego shotguna. Okej, strzelba. To mi chodziło. Właśnie, poczwórne lufy. <laughs> Kupmy to. Dobra, wypruliśmy się z kasiory teraz, ale mamy ulepszoną trochę tą broń. 4 na 4, no tak. To się przyda. Chodźmy, może wypróbuję tego shotguna trochę. O ile mi dadzą okazję do tego przeciwnicy.
So that's where the toxic fluids came from.
Mhm. Niech będzie. Dobra, wiecie co?
Again with the dead bodies? What is it with this guy?
Wow. O, no tak, wiedziałem, skoro było tyle tutaj trupów, to musiał, kurde, ich nas wskrzeszać wszystkich. Ładuj. Wow, wow. Broń całkiem nieźle działa.
Get ready for Lo Wang's 4 hot barrels of blood.
Ale trochę zajmuje czasu jej ładowanie. Potem działa tylko dobrze z bliska. Dobra, niech będzie, nie najlepsze, nie najgorsze to. Wracamy do naszej katany. Chyba powinienem zabić tego kolesia, bo nie wiem, czy oni ciągle nie będą wstawać, dopóki on będzie ich wskrzeszał. Spadamy. Okej.
Jeszcze ktoś? O, no nie, to jest latające dziady. Dobra, mam dla was niespodziankę, moi mili.
Looks like you found yourself in the wrong place at the wrong time.
No okej, tyle? Nie, oczywiście. Okej. <laughs> Mogłem go sam zabić. Nie najlepsza ocena, ale nie poszło mi to faktycznie zbyt dobrze. Dobra, mam punkt karmy, ludzie. Uzyskam trochę amunicji. Marne obrażenia zadają te karabiny, albo mi się wydaje. Przynajmniej w porównaniu do tej katany. No i się nie leczę, atakując tymi specjalnymi technikami, więc... No ale co jakiś czas mogę sobie potestować. Tędy przyszliśmy tutaj. Tutaj mamy jakieś przejście. Tutaj nic nie widzę więcej do podniesienia. Tutaj też nic nie ma. Tutaj bym chciał wejść po ten sekret, który nie wiem, czy mogę w ogóle tak nazwać, bo jest na widoku. Dobra ludzie, mamy tutaj jeszcze jakiś punkt zdobyliśmy. Karmy, z tego co pamiętam. Więc od razu sobie go wydajmy na coś. Krytyczny coś cios ostatnio wzięliśmy. Umysł, ognioodporność. Chroni mnie przed płomieniami. To mnie średnio interesuje. Aha, moglibyśmy sobie jeszcze więcej życia zapewnić. To by na pewno było przydatne. Dobra, weźmiemy to w takim razie. Miałem wziąć zupełnie coś innego, ale skoro już <laughs> trafiłem na coś, co chcę mieć, to czemu by nie? Tak, 130 mamy, ludzie. Nie jest źle. Przyda nam się na pewno. Dobra ludzie, w tym miejscu skończymy ten odcinek. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku z tej serii. See ya!